Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk i witam was w kolejnym już to odcinku. Jest ze mną Paszczak 137 i zaczynamy na...
Da.
Jazda!
Ale dostają wciry ode mnie.
Jak ja dawno nie grałem tym specjalistą. Ale ten, asysty.
O, dostał jakiś ode mnie w łeb.
Ale ja asysty dostaję, ja nie mogę, masakryczne asysty.
Ja dostałem asystę i killa.
Kurde, droid mnie przesunął.
Droid cię posunął?
No, nie, nie przesunął, nie, nie.
Ja już mam chyba tytuł odcinka.
<laughs> Nie, nie, nie.
Tytuł coś.
Ale to był astromech, wiesz.
Zostałem posunięty przez droida. Jak do tego doszło? Nie wiem.
Nie wiem. Ej, zostaw to, moje. Nie! Dobra.
Ej, biją mnie, biją mnie, kule bijące.
Ej. O nie!
Co?
Nie!
Co jest, Franku?
<laughs> Kurczę.
Franku, no nie, no nie możesz tak.
No zabili mnie w twarz.
Tak nie można. Wziął.
Halo.
Zakłócacz gość.
Zakłócacz.
Niefajny gość mi wziął zakłócacz.
Nie!
No strzelasz tego zakłócacza. Dobrze. Walnął.
Zakucacz. Zakutacz. Nie?
Tak.
Właśnie ten droid mnie przesunął.
Ja walę w MTT.
Ten droid! Ten droid mnie przesunął. Tylko że był w innym miejscu ten droid. O nie! No ktoś mi zabierze.
Ale gość biega dziwnie.
Kurde, no. O.
Dobra, trafiłem.
Ale ktoś miał mi zabrać mojego zakutacza.
Środek. Namierzanie, ale namierzył.
Zakłócacza. O, tu jest!
Nie wiem, jak walę w spód MTT, to jakieś większe obrażenie dostaje?
O! Dostał w twarz, a później... A, ała! Ale takie wybuchy tutaj były, że ja nawet nie wiedziałem, co się dzieje.
Idę po zakłócacz.
Nie, nie! Nie! Jesteś w walce, typie! Uciekaj! Nie!
Uciekam.
Nie mogę się zrespić.
Lecę po zakłócacz. Już się zrespiłeś. Wow, kanonierka jak tam wyjaśnił.
Dobra. Dobra, zakłócacz. O nie! Ktoś już...
Zostaw to, ja po niego szedłem.
A, już ktoś zabrał.
Ty złodzieju, posłuchałeś mój pomysł, tak?
Nie! To inny złodziej.
No to nie. Ja mówiłem już dawno, że idę po zakłócacz.
No inny złodziej był.
Tak. Uprzedził nas sobie.
To nie ja.
To nie ja.
No to nie ja.
106 żołnierz szturmowy.
Przecież ja nie mam zakus...
A ty który masz poziom żołnierza szturmowego?
Tam są ludzie. No tam są. Raz są tutaj, raz są tam. No ludzie, zdecydujcie się, gdzie jesteście?
No, co takie pocisku. O, biją mnie, biją mnie, biją mnie, zginę.
O nie.
A, nie wiem, co ja robię w ogóle, co ja tutaj w ogóle <laughs> robię i co ja robię tu.
Co ja robię?
Uuu, co ty tutaj robisz? A, no nie! Dlaczego? Porażka, halo! Dobra, ten... Ty, ale rozdupiło się coś. Co to jest?
Nie wiem, ja tu widzę MTT. Znaczy nie MTT, tylko Mał tam jest. O, tu rozwalam.
O nie, no ktoś mi...
Lecę po namierzacz. Zakłóca. Tam Maul leci.
O!
Dostał ode mnie kilka strzałów.
<laughs> Dobra, mam na bohatera, ale już...
Szturmowi z 7 dostają.
Ale bohatera nie będę miał, bo niestety <laughs> zrąbałem początek.
Mam bohatera, ale jednak nie.
Ale jednak nie, ale no to będę latał, no to będę latał.
O, tu Maul jakiś ma specjalista strzała.
<laughs> Będę latał jak łopata.
To lata. No mi to lata. Mi to lata, Franku, czy ty będziesz latał.
O nie, rozbił się.
O, widzę, mogę się na tobie odrodzić. <laughs> Pojeździe, porażka.
Możesz się na mnie odrodzić.
Nie, bo jesteś w pojeździe, nie mogę.
No, ale żartowałem. Dobry żart.
Dobra, lecę po zakłócacz.
Ehe. Ale jestem żartowniś, nie? Teraz.
<laughs> Nie, śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Lecę po zakłócacz.
Gdzie są bohaterowie? O nie. Wstaję.
Jest zidentyfikowany wróg na polu bitwy.
O. Haha!
Nie wiem, ja biorę zakłócacz.
Ewakuowałem się!
O, wyskoczył!
Ej, ale cały czas słyszę piszczenie rakiety, która była namierzana w moją stronę.
W katapulcie.
<laughs>
Ej, od jakiego można do MTT strzelać? Od 100 metrów? Bo ja już nie pamiętam szczerze.
Od 100. Znaczy się, no.
To zaraz strzelam.
99 chyba. Ale wiesz, 199, coś takiego. O. Już.
Nie, od boku dostaję.
A! Ale mnie ten, przetegował. Znaczy się, no, jak się to, ten. <laughs> Biorę ten czołg, biorę. A ty co, jak tam? Halo? Paszczuś? Halo?
Ja nawalam sobie sokolikiem.
A ja tym, jestem w pojeździe mechanicznym.
Ja też.
Czekaj, tylko tutaj... Ludzie tutaj powinni przyjść niedługo.
Ja tu dwóch graczy zabiłem już, latając sokolikiem.
Dobra, ja lecę na tyły. Ej, no, kogoś przyjechałem. <laughs> Ale dobre, dobre. A, halo.
Nie, pomyliłem sobie.
Chłop jak mi spierdziela ciągle, kręcił się wokół mnie.
O!
Kurde, jak można mieć wymaksowane staty?
Mam pojedynek.
No jaki? Jesteś w pojeździe ciągle, widzę.
Ale mam pojedynek na czołgi, a zaraz muszę uciekać. Ale muszę uciekać.
Pojedynek na czołgi, powiadasz.
Bo mi trochę dał gościu. Tutaj mały, tutaj się, nie mały. Kto to jest?
Nie wiem.
Gościu, o! Hello there!
LD. My im rozwalimy ten MTV, nie, to nie, ale jesteśmy blisko.
Nie! Nie zdążyłem! 59 HP!
Kurde, jakaś tam.
Wiesz co, Klon Commandos nada się na takie.
Ja też go właśnie w tym momencie wziąłem. Klon Commandos. Egzekutor ty jesteś.
<laughs>
Nie, Klon Commandos jakiś. Byłaś z tej walki, chłopie. Bo ja się zrespię.
I cyk!
Jesteś, siema.
Rozwalony typ. Siema.
Co on ma do robienia, ten Klon Commandos jakiś? Jakie on ma umiejętności? Bo ja nim pierwszy raz gram.
No on jest super.
Kanonierka. Ale co ma pod czym? Suńcie się, bo Klon Commandos. Ludzie. Ale dostaję HP. To jest chyba HP jakieś.
No dostajesz.
Ale skupienie bojowe. Ja nie dostałem, to sojusznicy dostają. Są jakieś miny, tak? Jakieś miny przerzucam?
<laughs> Ty dostajesz redukcję obrażeń. O. Czekaj.
Plecy mam! Nie! Obrócił się. Kurde, za moimi plecami tak będzie do mnie. Co jest?
Dobra. Nie! Dobro.
Co jest? Dywersancie.
Kurde, muszę wracać!
Buu!
Muszę wracać! Bo wyszedłem poza ten. <laughs>
O, poza obszar misji.
Poza, o poza.
Ale my im tak nawalamy. Ludzie są w szoku.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz statek biorę, lecę.
Lecę, lecę.
Halo.
Lecę. Są pieniądze czy nie?
Jakie logi? Albo on mi takie powoduje zakłócenia. Mam zakłócenia mocy, zakłócenia.
O, Ideka do mnie strzela. <laughs> Star Wars 7, zakłócenie mocy.
Kurde. <laughs> Ale dobre, kurde.
Halo, gdzie są przeciwnicy, opornicy?
Ja tu mam od cholery oporników. Dywersanta rozwaliłem. Jestem dobry.
O! Ale mu się wrąbałem, typa.
Jak to? No nie.
<laughs>
Droid rakietowy B2RP.
Nie wiem, bombowca wziąć? Będę bombardował.
Ja nie mogę brać bombowców, dlaczego ty możesz, a ja nie?
No ja mogę, ja bombowca biorę i będę bum, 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 bum.
Jesteś bombowy. Wszyscy w walce, ten ma porażkę, ten...
Pa, pa.
O, leci, leci bombowiec, widzę, ale nawala, pięknie nawalasz.
Patrz, uwaga.
Niedostępne, dobra, no.
Teraz będę bombardował, <laughs> kurde. Teraz będę bombardował jak stary...
Bombardier.
Stary... O.
No słolo mnie leje, ale został zlany przeze mnie.
O! Ale ładnie mi... Dobra, kończymy może ten.
Ej, mały, ale mnie odrzucił na 200 metrów.
<laughs> Ja bombarduję.
To bombarduj, bombarduj to, trzeba ich rozwalić przed następną falą, chociaż rozwalimy ich następną falą też.
Bombaniero. Ale dostał.
3, 2.
Bombowiec jest dobry. Bombowiec jest cool. Super. O! Grievousa! Dawaj Grievousa! A nie!
Cel osiągnięty, nie, najgorzej.
Nie wyrobię się! <laughs> Ojej. Ale ten bombowiec jest strasznie nieskrętny.
Dawaj! Do kiedy musisz wychodzić stąd?
Ja mam droida naprawiającego, a wy macie gówno.
Ja mam granat!
<laughs> Zaraz tam wlecę.
Ale dostali od mojego granatu wszyscy. Dawaj, kamikadze, ta?
Czekaj, mam jeszcze parę sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Dawaj, kamikadze, czekaj, bo ja muszę to widzieć. Lecisz?
O!
Nie mogę, a mogę się zrobić dopiero za sekundę.
Nie, ja po prostu wyszedłem, no i zostawiłem ten. <laughs> Zostawiłem sam wrak, żeby sam sobie <laughs> wleciał.
Patrz, żeby sam sobie wleciał, tak?
Wiesz, to taki w ostatniej chwili wyskoczyłem.
Rozumiem.
O nie! O nie! Kurczę. Przestraszyłem się Grievosa.
Dobra, patrz, jak oni dostają w ciry.
Ej, no dlaczego nie mogę brać żadnego bohatera? Dlaczego? Halo?
Franek, dlaczego jesteś czwarty?
Bo ja jestem bohaterem domu.
Jakaś hańba.
Kurde.
Przynosisz nam hańbę.
Jak w hańbę, gościu? Zamknij się, ja tam statkiem...
Dobra, Grievous właśnie dostał ode mnie granatu, kurde.
Ja tam w ogóle statkiem latałem, kurde, wiesz.
Zwiedzał świat, tak?
Dobra.
Franek obierze świat.
Wiesz, wiem. Dobra, ja to będę strzelał jak Rex! Jak kapitan...
Nie drzyj się tu. Chill.
O kurde, nie. Maul! Maul przyszedł i zrobił.
Mały kopter? Gdzie? Dawaj go. A tu słyszę jak lata. A, już go nie ma.
<laughs> Ale lamus ten Maul. O nie.
Czas mi się tak narzuciłem. Widzisz? Znowu ja zabiłem ostatniego.
Serio? Ej, serio?
No.
Wygraliśmy? Już?
Graliśmy.
Ale tak szybko? Patrz. Jak szybko. Ogarnięty team równa się wygrana. Albo nubski przeciwnik.
Nie ta strona.
O.
Franek czwarty, ja bym się wstydził. Ja bym nie wrzucał na swoje listy do odcinka.
A ten tego, tu jest ten, widzisz? Ten pierwszy to jest <laughs> cheater.
Ta?
No na Twitchu. No on ma ten, na Twitchu. Ten pierwszy.
Ta?
Ale on jest strasznie spocony, ale też ma...
Ej, czemu gość z jedną eliminacją jest czwarty u nas?
Ale też ma ten, takiego nie wiem, po prostu dobra. Podobno, że ma cheaty. Ale dobra.
Podobno.
Podobno.
To.
Także do usłyszenia niebawem. Elo.